Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Organ Trail. Tak, ocalali, moi kochani ocalali, ruszamy dalej. O tak, jak pamiętacie, dwie osoby zarażone, jedna umarła. To jest bodajże siódmy bądź też ósmy już nawet odcinek. Mamy sporo zapasów i o ile wszystko pójdzie ok, powinniśmy dotrzeć na miejsce, czyli do strefy ocalałych. Które znowu się powierzchnia zmieniła. A ja dzisiaj opuszczone auto, ale nie było nic do przeszukania. Myślę, że teraz będziemy po prostu długo jechać do przodu. Ktoś zabrał jeden muffler z naszego tego. Jakiś złodziej. Cholerny złodziej. Trochę żarcia wyrzuciliśmy. Krystyl źle trzymał mapę, przez co oczywiście jechaliśmy godzinę w złą stronę. To jakiś event, okej. Coś widzimy z daleka. O ja, gra w kubki, to już miałem. Dobra, spróbujmy szczęścia. Ogólnie w jednym są trzy kulki, trzy kubeczki. Znaczy dwie kulki, trzy kuleczki. Kurwa, co ja powiedziałem? Dwie kulki, trzy kuleczki. Bobru 2014. Dwie kuleczki, trzy kubeczki i one jest niebieska, to jest jakaś normalna nagroda, czerwona to jest wielka nagroda. No i on tam, wiecie, robi te swoje szarlatańskie sztuczki i musimy zgadnąć, który kubek. Dobra, załóżmy, że to będzie lewy. No i oczywiście <laughs> nie trafiliśmy, więc go zabijemy. Tak jest nas scumbagi, nie będzie nas w chuja robił. Bobru, nigdy z... Tweet! <laughs> Nigdy z nim nie grajcie w żadne gry. Znowu gdzieś się zgubiliśmy godzinę. Wszyscy są HD hydrated. Trzeba będzie odpocząć w tym mieście trochę. Co to jest w ogóle za miasto? Jakiś bandyta postrzelił naszą oponę i odjechał. Penis. Oczywiście naprawiamy ją. Salt Lake City, okej. Fajnie. Autoshop. Upgrade. Chainsaw Windows na karier. Never lose a gas can. Mamy w sumie teraz takie coś, że możemy się przedrzeć przez hordę po cichu, więc możemy to kupić. Baterię chyba nie ma sensu kupować baterii nam. Mamy jakąś baterię? Mamy dwie. Dobra, i pracę. Suicide i Dangerous chyba nie bierzemy. Jarcenowo to wygląda. Po trzy. Wszędzie jest żarcie po trzy. Było po jednym, wydaje mi się. Dobra, to trochę żarcie sprzedamy.
Tak, żeby chociaż ze stówka była. I kupimy trochę paliwka. Trochę amunicji. I może, nie no, medkitów nie opłaca się kupować. Chyba tyle w sumie. Jedziemy dalej. Wow, ale nasze auto teraz wygląda. Słuchaj, te światła przeciwmgielne. Tutaj jest ten karier, tutaj jest ten yard sale, a tam z tyłu jest ninja muffler. <laughs> Okej. Jedziemy. Oj nie, mogliśmy jeszcze wyspać się. O, ale możemy się przedrzeć automatycznie. Wcale by nas nie zauważyły, jakbyśmy przejechali w taki sposób. Tak czy siak zatrzymajmy się jeszcze. I się prześpimy. I to też sporo się prześpimy, z 5 godzin. No ci dzisiaj Krysta teraz się trzymają z tą chorobą wieczną. Znaczy chorobą, no. Zarażeniem. Wirusem Z. Dobra, tyle wystarczy. No i teraz jedziemy. Niedługo by się przydało na scavenge zatrzymać. Patrzę na zombie activity. Na razie jest medium już. Coś tam się stało nam. Kurde, ale te Kiciuś i Kryster to chyba medkita będą musieli zażyć. Za chwilę. Coś zabrałem 41 amunicji z tego. Super. Trady. Dwa medkity za jedną oponę. Okej, mam sporo opon. 19 dolarów za jedną baterię, nie? Dobra, medkity. Teraz trzeba je podawać. I teraz odpocząć jeszcze godzinkę. Jak nasze auto się trzyma? Ulepszmy, znaczy naprawmy je raz. Idziemy na... Oj, 10, to już moglibyśmy pierwszy scavenge robić. No ale trudno. A naprawić dopiero potem. No troszkę zmarnowałem. O, jeszcze się nie uda reparacja, dobra. Zajebiście zmarnowałem. Czas. Dobra, lecimy na scavenge. Na scavenge! Hej, przygoda, 50 dolców! 50 dolców! Jeja. Jeszcze więcej dolców. Normalnie byśmy mieli perka na pieniądze, a nie mamy. I jest żarcia trochę, tylko wyżej. O Jezu, w kaktusa strzeliłem. O to mi chodziło.
Ale jest ciężko już teraz. Co prawda jakoś sobie radzę, ale jest ciężko. Podlorda nie ma, została nas czwórka, licząc mnie. Jest dosyć ciężko. Zdążymy? Do osób? Nie zdążymy, okej. Scavenge. Kolejny. Jest trochę scrapu w postaci mufflera. No, co tu jeszcze znajdziemy? Jedzonko. Co jeszcze? Kolejny scrap. To chyba są pojedyncze albo po 5 scrapów, takie mufflery. Oj, pieniądze, ale do nich trochę nie dojdziemy niestety. Musimy duże kółko zrobić, żeby zombie ominąć. Wow! To było niebezpieczne. Dobra, nie dojdziemy na stówę. Chociaż? Pieniądze! Kurde. Jeszcze dwa scavenge nas czekają. Słoik z jedzonkiem. Na dobry start. Drugi słoik z jedzonkiem na drugi dobry start. <laughs> I co teraz? O, akurat tutaj zombiaków jest sporo. Ja akurat trafiłem pomiędzy trójkę. O kurde! Dałem się ugryźć. Trochę zapewnie się poczułem. Okej. Ale żyjemy. I lecimy dalej. No gdzie kolejne coś się zrespi? Dobra. Przestrzelimy się przez zombiaka. Czasami trzeba. W tym poprzednim, co mnie ugryźli, też powinienem się dać. Że tak powiem. Boże dać. Powinienem też trochę postrzelać. Czy mi przypadkiem ten faster movement nie zszedł? Nie, nie zszedł. Te nasze kroki są takie ponętne. I pewne, oczywiście pewne. Pewne swego. Dobra. Wow, czemu slow? Normal. Thatcher trade. Nie ma trade'ów. Reparacja auta na pewno jeszcze miała być. A 9 scrapów, co tam mamy tyle, że możemy zaszaleć. Super. Znowu się na godzinę zgubiliśmy. I lecimy, a właściwie jedziemy dalej. Zwolniłem, żeby przedrzeć się przez hordę zombie. Źle skręciłem. Kurczę, ciągle coś nas blokuje. I przez to tracimy godzinę z rodziną właściwie.
Trochę jedzonka znaleźliśmy. Znowu godzinę się zgubiliśmy, ja pieprzę. To jest niefajne, bo jesteśmy straszliwie do tyłu, jeżeli chodzi o to, bo wiecie. Ci krystycy są zarażeni. Dobra, trzeba jakiś stop zarządzić i się zaraz wyspać. O Jezu, dziara dostał sraczki. Czerwonki. Dobra. Rest. No, tak by się przydało z 6 godzin restnąć. W końcu raz się wyspać, cholera. Znowu coś hałasuje za oknem, ale wiecie, jest tak gorąco, że naprawdę nie dałbym rady przy zamkniętym siedzieć. Dobra, dziara sraczki się pozbył podczas snu. Wszystko walnął pod siebie i było mu ciepło przynajmniej jedną noc. O Jezu, znowu źle pojechaliśmy jakoś. Czekajcie, zaraz trzeba się zatrzymać, bo zaraz będzie... Trochę żarcie się zepsuło. Dobra, teraz się zatrzymujemy. I idziemy na trade'a. Jeden z moich mufflerów... Nie, z ich mufflerów za 5 scrapu, okej. Dwa ich paliwa za 25 dolarów, okej. 45 naszej amunicji... Nie, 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 nie. Scavenge! It's scavenge time! Dojedziemy chyba do końca, tak mi się wydaje. Jeszcze z dwa odcinki tej przygody. I pierwsza przygoda zakończy się sukcesem, co będzie, prawda, sporym osiągnięciem. Co prawda normal, ale jednak. Jedna śmierć na razie. USS to co widziałem, 3 odcinki, 3 śmierci. Jestem lepszy. I won. O kurde, o kurde! Ja pierdzielę. Kurczę, ale to było niebezpiecznie. Te krzaki, wpadłem w krzaki i mnie prawie złapały zombiaki. Jeja, ale rymy. Krzaki, zombiaki. Okej, 55 dolców, 200 żarcia. Scavenge! I znowu coś leci, przepraszam, jak w poprzednim odcinku dosłownie. Ale kurczę, mieszkanie przy szpitalu, gdzie mają helikopter, to z tym się wiąże. Okej, sporo żarcia. Wręcz nam pod nogi wpadło. I kasa, no zajebiście. Takie scavenge lubię. Jeszcze jakiś medkit, żeby wpadł, to byłoby po prostu cudnie. Znowu te helikoptery, Boże święty. O, jak głośno, jak głośno, na pewno to słyszycie. Blue Yeti powinien to wyłapać. 215 os żarcia oraz troszkę dolarków. Okej. Żarcie. A se strzelę. Mamy 150 amunicji, nie za dużo, ale trochę jednak jest.
Okej. Znowu trochę żarcia. Fajniusio, fajniusio, nie powiem, że nie. Koniec. Patrzcie, robią tą <laughs> ciuchcie. Zombie ciuchcia. Okej, jeszcze dwa scavenge i jedziemy dalej. Strapy. Trochę strapu nie zaszkodzi. Te densy. Dobra, jest taśma klejąca, czyli trochę strapu jeszcze. Strapu naprawdę teraz dużo będziemy mieli. Dojedziemy się do safe zone'a. Nie wiem, czy na safe zone na przykład będzie coś jeszcze, jakiś, nie wiem, boss czy coś, ale póki co to wygląda naprawdę spoko, jeżeli chodzi o nasze szanse. O shit. O shit, złapały mnie. Czas chyba medkitnąć trochę naszego bomba, czyli mnie. Jeszcze jeden scavenge. Trochę zwaliłem teraz, ale strasznie mocno mnie teraz otoczyły. Dałem się znowu złapać. Cholera! Ciekawe, czy AIDS jest w tej grze, albo jakiś HIV od zombiaków. Czy dałoby się też zarazić? Trochę teraz poczyszczę. Poczyściłem właściwie. Więcej nie zamierzam raczej. Na pewno jak idziemy tak prosto, to jesteśmy o wiele szybsi niż jak ścinamy na skos o tego. Chociaż też jesteśmy dosyć szybcy. Dobra, koniec. Jest. Okej, to co? Kimanko przez 3 godzinki i w drogę, w drogę! Na przygodę! Ile nam schodzi co godzinie żarcia? 8. Niedużo. Chyba by schodziło 10, gdyby nie... Gdyby był Publord. Albo więcej. <laughs> O, jakiś Kryster się masturbuje 36, a moi je niszczy. Klasyk. Kryster to nasza zaraza. O, jakiś ten hunger. Kurde, wszyscy teraz dostają, teraz jest ciężko. Więcej jest tych takich pechowych wydarzeń. Airbase. Air Control Traffic Tower. ACT. Wygląda trochę jak lotnisko z DayZ. Troszeczkę.
Teraz ten body armor to może być całkiem dobra sprawa. Za faster bullets weźmiemy. Bandyci za 14 scrapu nie opłaca się. Żarcia trochę sprzedamy na pewno. Z 540 możemy sobie pozwolić na luzie na sprzedanie, no jak nie więcej nawet. Z 700 sprzedamy tego żarcia. I coś sprzedałem? Naprawdę? Sprzedałem jedno paliwo chyba. A tu nic nie można kupić, fajnie. Możemy się tym załatwić nieźle. Dobra, trade. Jedna z ich baterii za 5 paliwa, nie ma mowy. 43 żarcia za jedną oponę, okej. No i co? Jedziemy dalej. Jeszcze odpocznijmy sobie z 3 godzinki. Ojejku. Dobra, zobaczmy roadmapa jeszcze. Jeszcze nareperujmy może wagon nasz. A dziesiątką repernijmy. Co tam? YOLO. Okej. Roadmap. Patrzcie, to wszystko podczas jednej przygody. Pierwsze podejście do kampanii. Wow, jesteśmy już na ostatniej prostej. Kolejny odcinek będzie ostatnim odcinkiem. 322 mile do Safe Haven, jej! Dobra, puste auto, znaleźliśmy, nic do przeszukania. Okej. No, dalej, dalej. Zaraz postój chyba zrobimy. Jak trochę dzień się bardziej zrobi dzienny. Nie, to już jest Safe Haven? Niemożliwe. Kiciuś się masturbował jednym scrapem i go zniszczył. Fajnie. Dzięki, Kiciuś. Dobra, wiecie co? Po prostu teraz się prześpimy 4 godzinki i zrobimy koniec odcinka i w kolejnym będzie koniec przygody prawdopodobnie. Jeja. Naprawdę nieźle, nieźle jak na pierwszy raz. Szkoda, że Pablo tak szybko zgasł. Zależało mi na nim i niestety zjebałem. To wszystko moja wina. Jeszcze godzinka snu. Zacznę trzeci trade'ik. Jeden z ich medkitów za 87 żarcia. Wezmę. 48 ich amunicji za 7 dolarów. O, zajebiście. Dobra, tak więc w tym momencie z wami się żegnam i widzimy się na drodze w kolejnym odcinku. Tak więc nie zapomnijcie o łapce w górę, no i trzymajcie się ocalali. Hej, pa pa.